Witam serdecznie. Na moich filmikach możecie zobaczyć, jak y, tworzy się y, taka huśtawka. O. A dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak ją rozbieram. Tak, rozbieram ją po to, żeby zrobić od nowa w innej odsłonie. Można powiedzieć, że przechodzi metamorfozę. W krótkim czasie na moim kanale pojawią się filmiki w formie tutoriala z powstania nowej huśtawki w innym wydaniu, na które już dzisiaj Was serdecznie zapraszam. Dzisiaj zajmę się rozebraniem tej oto huśtawki. Zacznę od samego dołu. Pokażę to Wam w przyspieszonym tempie.